Witam Was. No narobiło się. Wszyscy wiedzą, co się narobiło. Siedzimy w domu, czekamy, aż przyroda nad nami się zlituje i będziemy mogli sobie wreszcie pojechać na ryby. Co niektórzy już wczesną wiosną się wybrali, szczęściarze. Ja nie miałem takiej możliwości. Siedzimy w domu, ale to nie znaczy, że nic nie robimy. Przecież mamy swój sprzęt, możemy go szykować, możemy przygotowywać się do tych pierwszych naszych zasiadek. Jednak o czymś zupełnie innym. Mianowicie mamy sporo zapytań od naszych czytelników, zwłaszcza tych, którzy zaczynają łowić karpie, którzy są początkującymi. Jak zabrać się za zestawienie tych najprostszych, najważniejszych rzeczy w wędkowaniu, czyli jakie wędki, jakie rodzaje wędek, do tych wędek jakie kołowrotki, jakie żyłki. Okazuje się, że to wcale nie jest takie proste. Przed wieloma laty, no wieloma, 30 lat temu było to bardzo prosto. Byle jaka wędka, byle jaki kołowrotek, bo wyboru wielkiego nie było. W tej chwili to, co jest na rynku, taka ilość sprzętu, wędzisk od najkrótszych po najdłuższe, o różnych krzywych ugięcia, kołowrotki mniejsze, większe, z wolnym biegiem, bez wolnego biegu. Jak to wszystko ogarnąć? Więc to będą porady właśnie dla tych, którzy chcą po raz pierwszy dopiero zestawić swoje zestawy karpiowe. Przy czym od razu powiem, w dzisiejszych czasach nie jest to takie proste, że wybieram jeden zestaw i on nam będzie służył w każdych okolicznościach. Dlatego podzielę to na kilka części. Zaczniemy od zestawienia takiego absolutnie uniwersalnego, czyli zestaw wędzisko, kołowrotek, żyłka czy linka. Do łowienia dla tych, którzy nie mają wielkich wymagań, którzy po prostu jadą na karpie, chcą sobie zarzucić czy wywieźć i chcieliby, żeby ten sprzęt jak najbardziej im służył i odpowiadał temu, co robią. A więc w pierwszym odcinku zestaw uniwersalny. Co to jest zestaw uniwersalny? Oczywiście każdy karpiarz, doświadczony zwłaszcza, powie odrobinę coś innego, dlatego że zależy od osobistych preferencji. Ale jak gdyby można to wypośrodkować. I moim zdaniem to, co ja mogę polecić z własnego doświadczenia, to zestaw uniwersalny, który składa się z wędziska długości 3 metrów 60 centymetrów. Jest to rzecz sprawdzona. I krzywej ugięcia. To jest właśnie ważna, istotna sprawa. Krzywe ugięcia są mniej więcej od 2,5 funta do 3,5 funta, tutaj najczęściej stosowane.
Myślę, że jeżeli wszystko wypośrodkowujemy, to te 3 funty to będzie idealne rozwiązanie. To jest wędzisko, które może posłużyć nam zarówno do dalekich rzutów, ale zaraz, zaraz o tym powiem, to też zależy. No i kołowrotek, który przyda nam się właśnie w takim uniwersalnym łowieniu zarówno blisko, jak i dość daleko. Inna sprawa, co to znaczy dość daleko. Więc wszystko jest względne. Zacznijmy od wędziska. Mówiłem 3,60. Mam tu przy sobie różne wędziska, różne kołowrotki. Oczywiście to nie o to chodzi, żebym polecał dane modele, bo to nie w tym rzecz, ale akurat to mam przy sobie i to mogę pokazać. Wędzisko 3,60, krzywa ugięcia 3 funty, to jest Insist Radicala, bardzo, bardzo ładnie, trzeba przyznać, wykonany kij. Kwestia jeszcze jedna bardzo ważna. To, że wędzisko jest długości takiej czy innej, krzywej ugięcia takiej albo jeszcze innej, nic nie mówi o zachowaniu tego kija, o ugięciu tego kija. Niestety najczęściej jest tak, że w katalogach wędzisk nie jest podane, jaką dane wędzisko ma akcję. A to jest niesłychanie ważna rzecz, bo może być akcja szczytowa, która pozwala nam na dalekie rzuty. Może być akcja semiparaboliczna, która znakomicie wygina wędzisko, jest świetne podczas holu. Ale może być i akcja tak zwana progresywna, która teoretycznie pozwala zarówno na dalekie rzuty, a podczas holu bardzo fajnie się zachowuje, fajnie się ugina. Tego się zazwyczaj nie dowiemy w katalogach, w rzadkich przypadkach to jest powiedziane. Takie wędzisko musimy wziąć do ręki i spróbować, jak ono się wygina. Oczywiście to tylko w pewnym stopniu, dlatego że nie sprawdzimy w sklepie wędziska, jak ono zachowuje się podczas rzutu, no bo raczej takiej możliwości nie ma. Jednak kiedy wejdziemy do sklepu, weźmiemy tę wędkę do ręki, założymy kołowrotek, ktoś złapie za przelotkę szczytową i wygnie, możemy wyczuć te wędzisko, jak ten blank jest skonstruowany, jak wędzisko jest zbudowane, jak ono się ugina. To, co mogę polecić, to są wędziska progresywne, czyli takie, które zarówno umożliwiają dość dalekie rzuty, które całkiem nieźle się gną podczas holu, bo też chodzi o przyjemność w łowieniu podczas holowaniu karpia, ale i bezpieczeństwo w pewien sposób. To jest właśnie jedno z takich wędzisk, które tym wymogom odpowiada, które ma 3 funty krzywą ugięcia, 3,60 i taką krzywą progresywną, wręcz przechodzącą w półparaboliczną, pięknie się ono gnie. Inne wędziska, których od czasu do czasu używam, to To nie są wszystko nowe kije, niektóre mają parę czy paręnaście lat, ale doskonale się sprawdzają. To jest wędzisko Sonika, które używam od paru lat, SK trójka. Wędka, która z kolei ma akcję prawie paraboliczną, wygina się fenomenalnie. Do holu wędka znakomita. Jeżeli łowimy na czystej powierzchni, nie musimy bardzo daleko rzucać, łowimy z brzegu oczywiście, to jest to świetny kij, co wcale nie przeszkadza, żeby takie wędziska używać do wywózki. Naturalnie przy otwartej przestrzeni wędka 3,60 też się sprawdzi, chociaż na pewno nie jest tak łatwa i prosta w obsłudze jak krótsze kije, którymi łatwiej holować i podbierać ryby ze środka pływającego. Oczywiście można zastosować również kij o nieco większej krzywej ugięcia. To jest stary model Tandem Baits Phantom, na który jednak bardzo lubię łowić, bo on ma świetnie zestrojony blank, ma nieco większą krzywą 3,25 funta, świetnie rzuca się tym kijem, no ale przy codziennym takim łowieniu z brzegu również doskonale sobie daje radę. Oczywiście tego typu wędzisk jest cała masa na rynku, trzeba się zastanowić pod tym kątem właśnie takie wędzisko wybrać. Ale teraz co z kołowrotkiem? Kołowrotki. Oczywiście dla tych, którzy zaczynają łowić, pierwsze pytanie to jest takie, czy z wolnym biegiem, czy bez wolnego biegu? Zwolennicy są jednego systemu, drugiego systemu. Myślę, że jeżeli ktoś zaczyna, to ten wolny bieg jednak będzie bardziej przydatny. Jest po prostu prostszy. W momencie, kiedy mamy branie, włączamy wolny bieg i wystarczy przekręcić korbką i już mamy wszystko przygotowane do holu. Nie musimy się zastanawiać, jak tutaj operować tym hamulcem. Natomiast jakiej wielkości przede wszystkim kołowrotek do takiego uniwersalnego łowienia? Jeżeli przede wszystkim łowimy z brzegu, bo to chyba o to chodzi, możliwości jest naprawdę sporo. Natomiast nie wybierałbym do takiego łowienia kołowrotków z największą pojemnością szpuli, tych dużych, ciężkich, takich do wywózki, o których w następnych odcinkach będziemy mówić, bo to jest nam zupełnie niepotrzebne. Oczywiście duża część wędkarzy preferuje większe kołowrotki, jak chociażby legendarny Big Bite Thunder Long Cast Shimano, to jest jego ostatnia odsłona. Kołowrotek naprawdę bardzo dobry, sprawdzający się w każdych okolicznościach, do każdego rodzaju łowienia i do dalekich rzutów, i do właśnie takiego uniwersalnego łowienia. Myślę, że to jest jeden z pierwszych wyborów karpiarzy. Natomiast też możemy powiedzieć o sprawie ceny. Są również kołowrotki o wiele tańsze, które sprawdzą nam się do takiego uniwersalnego łowienia.
To jest właśnie taki mniejszy, kompaktowy kołowrotek z wolnym biegiem szpuli EOS 10 000 Foxa, czy chociażby jeszcze mniejszy, jeszcze bardziej kompaktowy kołowrotek Okumy LS6K, bardzo poręczny, który pojemność szpuli ma absolutnie wystarczającą do tego, żebyśmy sobie łowili z brzegu, czy nawet niedalekie wywózki robili. Mówię niedalekie wywózki, to jest jakieś 200 metrów tutaj, to doskonale żyłka się w nim mieści. Leciutki, to jest bardzo ważne i myślę, że do tego typu wędkowania bardzo, bardzo przydatny. Inne modele, chociażby legendarny, to już kołowrotek sprzed kilkunastu lat, no ale w dalszym ciągu jest używany Baitroner Aero. Kiedyś na takie kołowrotki łowiło się przede wszystkim. Przed kilkunastoma laty to był duży model, to był naprawdę duży model, a teraz w porównaniu chociażby z tymi Big Pitami on wydaje się nieco mniejszy. Natomiast moim ulubionym kołowrotkiem jest ten model. Wydaje się, że jest malutki, że to prawie kołowrotek spinningowy. Jest to oczywiście kołowrotek karpiowy, jak najbardziej, z hamulcem QD. Kołowrotek Castism to jest kołowrotek Daiwy. Jest taki zmniejszony Big Pit jak gdyby, bo on ma też dużą średnicę szpuli, pozwala na naprawdę dalekie rzuty, natomiast on niewiele, naprawdę niewiele waży i znakomicie komponuje się właśnie z takim wędziskiem, o którym mówiłem, 3,60 to o krzywej ugięcia 3 funty albo 2,75. Też nie bójmy się tych niższych krzywych ugięcia, one też znakomicie się sprawdzają. Zresztą pamiętam przed laty łowiłem kiedyś na wędzisko Nesha. To były jeszcze lata 90. poprzedniego wieku, który miał krzywą ugięcia 2,75, a był wędziskiem do dalekich rzutów i rzucało się im niesamowicie, więc nie ma co się bać tych niższych krzywych ugięcia. To wcale nie znaczy, że one są mniej wytrzymałe. Taki wybór, oczywiście sam wybór zależy od Was, co sobie wybierzecie. Czasami ważną sprawą jest po prostu wziąć wędzisko, wziąć kołowrotek, założyć ten kołowrotek i spróbować, jak to wszystko nam leży w rękach. Bo chyba najważniejszą tutaj rzeczą właśnie jest to, żeby wędzisko, czyli wędzisko i kołowrotek, czyli wędka, bo wędka to jest wędzisko i kołowrotek.
leżało nam w ręce, żebyśmy dobrze się z tym czuli, żeby to było przedłużeniem naszej ręki w momencie łowienia, w momencie holu. Jest to niezwykle, niezwykle ważna rzecz. Można spróbować to w ten sposób, żeby założyć kołowrotek i zobaczyć, jak jest ten zestaw wyważony. Jeżeli będzie nam w ten sposób leciał, znaczy ten kołowrotek jest po prostu za ciężki do takiego wędziska. I ostatnia już rzecz z tym związana, żyłki. Czyli linki raczej, bo mówimy o żyłkach albo o plecionkach. Do takiego uniwersalnego łowienia przede wszystkim z brzegu w 100% polecam żyłki, nie plecionki. W ogóle, jeżeli ktoś zaczyna karpiowanie, zapomnijcie o plecionkach. To naprawdę jest wyższa szkoła jazdy z użyciem plecionki, ale to przy okazji następnych odcinków o tym będę mówić. Uniwersalne żyłki od 0,30 do 0,35 mm. Myślę, że w tym przedziale, bo jeszcze jest 0,33, w tym przedziale możemy się zamknąć. Żyłka 0,36, ewentualnie tu mam 0,30 czy 0,33, 0,35. To jest średnica żyłki. Żyłka od żyłki jest różna. Są bardziej sztywne, mniej sztywne. Jedne się nadają do rzutów, bo są miękkie. Drugie mniej się do tego nadają, chociaż wydaje mi się, że przy takim zestawieniu bardzo uniwersalnym nie ma to jakiegoś specjalnego znaczenia. Używajcie żyłek, nie plecionek od 0,30 do 0,35. Oczywiście jest jeszcze jedna ewentualność. Coś pomiędzy żyłką a plecionką, czyli Technium Shimano. Doskonały pomysł, ale myślę, że do spróbowania w drugiej kolejności zacznijmy od żyłki. Zestawy uniwersalne, jeżeli sobie coś takiego kupimy, skompletujemy, możemy spokojnie jechać, łowić z brzegu na niezbyt dużych odległościach, co wcale nie znaczy, że takim zestawem nie rzucimy ponad 100 metrów. Oczywiście, jeżeli potrafimy, jeżeli się tego nauczymy, to jeżeli dobrze dobierzemy wszystkie elementy, to oczywiście nam się to uda. Zestawy uniwersalne, ale dla tych wszystkich, którzy chcieliby poszerzyć swoją wiedzę na temat łowienia, którzy chcieliby poszerzyć swoje możliwości łowienia w różnych warunkach, bo wody są różne. Są również inne komplety, inne zestawy już specjalistyczne. I o tych specjalistycznych w kolejnych odcinkach.